Nazywam się Iwona Król, od ponad dwudziestu siedmiu lat prowadzę gabinet Fono Medica, gabinet zajmujący się badaniem słuchu oraz dopasowaniem aparatów słuchowych. Posiadam sześć gabinetów w województwie wielkopolskim i kujawsko-pomorskim. W moich gabinetach ym, praktycznie obsługujemy wszystkich pacjentów, od najmłodszych y, noworodków aż po y, seniorów. Y, w ofercie mamy badania słuchu, dzięki którym możemy przebadać wszystkie piętra drogi słuchowej. Również zajmujemy się dopasowaniem aparatów słuchowych. Wspólnie z pacjentem dobieramy aparaty odpowiednie finansowo, do ubytku słuchu, do potrzeb pacjenta i do możliwości manualnych również. Bardzo dużo osób nawet nie wie, że gabinety takie jak mój wykonują darmowe badania słuchu, czy dojeżdżają do domów pacjentów w celu dopasowania aparatów słuchowych, gdy mają oni właśnie problemy z poruszaniem się. Ta praca to moja pasja. Codziennie rano wstaję z uśmiechem i idę do pracy. Przynosi mi ona mnóstwo satysfakcji, a to, że pacjenci są ze mną tyle lat, to tylko potwierdza, że staram się ją wykonywać najlepiej, jak potrafię.